No, pogodę mamy dziś wyjątkowo mglistą, ale piękną zimową. Dochodzimy teraz do Polany Gibasy. Ja tutaj szedłem poza szlakiem, po śniegu gęstym, głębokim, co jest troszkę męczące, ale do miejsca, w którego idziemy, w które idziemy, można sobie dojść też wygodnie szlakiem turystycznym, a szlaki turystyczne zimą również są przedeptane, więc są to trasy wygodne. A gdzie idziemy? O tym za chwilę. Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów na naszym kolejnym spotkaniu z przyrodą Parku Krajobrazowego. Dziś w tej zimowej scenerii Parku Krajobrazowego Beskidu Małego. Beskid Mały posiada kilka bardzo ciekawych miejsc, które są przy okazji popularne i znane wśród turystów i często przez nich odwiedzane. Choćby rejon Góry Żar, Magórki Wilkowickiej, Czupla czy też Grotę Komonieckiego. Są jednak takie miejsca, które są znane, są zaznaczone na mapach turystycznych, są wymieniane w przewodnikach i w literaturze, ale przez turystów są odwiedzane nieco rzadziej. Takim miejscem są Czarne Działy i dziś właśnie to miejsce sobie odwiedzimy, obejrzymy je w tej zimowej, pięknej scenerii. Wędrując zielonym szlakiem od strony Polany Gibasy w kierunku Końcówki, a dalej Ścieżków Gronia, natrafimy w pewnym momencie na taką oto tablicę, taki szlakowskaz, który mówi nam, gdzie należy skręcić w miejsce zwane Czarnymi Działami. Jest to zaraz przy szlaku, więc trudno to przeoczyć. My teraz zejdziemy sobie do tego miejsca i zobaczymy, jak ono wygląda. A wygląda naprawdę ciekawie. O ile szlak turystyczny biegł dość łagodnie, wygodnie, no to tutaj zejście na Czarne Działy jest już bardzo strome. Trzeba tutaj uważać. No, zimą upadek y, będzie raczej miękki, bo śnieg jest miękki, ale w innych porach roku, szczególnie jesienią, gdy leży tutaj w dnie mnóstwo liści, no taka przewrotka, taki koziołek może nam spowodować troszkę bólu, y, więc trzeba uważać. Stromo jest, ale to jest naprawdę niewielki odcinek, aby zejść na sam dół. No, można się poślizgnąć. No i praktycznie już jesteśmy na samym dole. O, jeszcze kawałeczek i już stromizna się kończy. Czarne Działy.
I właśnie tutaj, na przestrzeni około pięciuset metrów kwadratowych, znajdują się liczne formy skałkowe, ściany skalne, jakie tutaj tuż za mną widać, bloki skalne, które są tutaj rozrzucone po otoczeniu, liczne rowy, szczeliny, zapadliska. Cały ten teren jest bardzo nierówny, więc wymaga odrobiny ostrożności w penetracji. A dno jest też usłane niezliczoną ilością niewielkich, chociaż bardzo ostrych czasami bloków skalnych. To miejsce wydaje się tu wypłaszczone tak ogólnie. I widać też różnicę w ukształtowaniu terenu, bo jest to teren osuwiskowy. Tam górą biegnie szlak turystyczny, którym szliśmy. On prowadzi takim falistym terenem, idzie się wygodnie. Natomiast tu zejście jest bardzo strome i widać tą całą właśnie ścianę osuwiska. I wszystkie te formy, jakie tutaj się pojawiają. No dziś mamy troszkę pecha w tym sensie, że jest zima, więc to dno jest przykryte śniegiem i troszkę niweluje ten wygląd, ale gdy będziecie tutaj wiosną, gdy już śniegu nie będzie, albo latem, to zobaczycie ten teren bardzo, bardzo nierówny i bardzo urozmaicony. Jego morfologia jest wyjątkowo urozmaicona. Także warto sobie tutaj pochodzić, odwiedzić to miejsce, ale też zwracając uwagę, gdzie stawiamy stopy, żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy. Osuwisko powstało w obrębie gruboławicowych warstw istebniańskich dolnych i znajduje się tu w zakresie wysokości tak mniej więcej między siedemset pięćdziesiąt a osiemset metrów nad poziomem morza. Całe to osuwisko wykształciło się w leju źródliskowym, które w górnej części ma formę szerokiej rynny rozpadlinowej, natomiast po bokach widać progi skalne. To wszystko jest tutaj w terenie widoczne, jeżeli się przyjrzymy, zwrócimy uwagę na całą morfologię tego terenu. Jest też na Czarnych Działach skupisko kilku jaskiń, które powstały w wyniku grawitacyjnego rozsuwania się mas skalnych w obrębie tego właśnie osuwiska. Co ciekawe, pierwotnie nazwą Czarne Działy określany był teren na południe od Polany Gibasy. Obecnie jednak nazwę tą używa się również w stosunku do zlokalizowanej w tym rejonie przełęczy i właśnie rozległego i malowniczego osuwiska wraz ze skupiskiem skał i jaskiń. Taka ciekawostka. A tuż za mną jaskinia pod Bukiem, do której sobie za chwileczkę wejdziemy. Nie jest długa, ma niecałe jedenaście metrów długości. Jest to taki dość długi korytarz. Wchodzimy więc.
A więc jesteśmy w jaskini pod Bukiem. Tu należy pamiętać, że jeżeli wchodzimy do jakiejkolwiek jaskini, wchodzimy po pierwsze na własną odpowiedzialność, a po drugie takie jaskinie tu w Beskidach to są jaskinie, które powstają w wyniku pękania mas warstw skalnych, pęknięć wszelakiego rodzaju, szczelin. I te jaskinie cały czas pracują, czego my nie widzimy, bo jest to proces bardzo powolny, ale nigdy też nie wiemy, czy w danym momencie, w danej chwili coś się nie stanie, nie będzie jakiś uskok, zapadnięcie, jakiekolwiek zjawisko, które spowoduje, że nas w tej jaskini po prostu uwięzi. Także jest to rzecz ryzykowna i zawsze trzeba w takich miejscach uważać. I jeżeli nie ma potrzeby nie wchodzić, no jest to ryzykowne, jest to wejście na własną odpowiedzialność i trzeba mieć tego świadomość. A drugą rzeczą jest to, że w jaskiniach w okresie zimowym bardzo często przebywają nietoperze. One tutaj hibernują, więc nasza obecność w jaskini w okresie zimowym, gdzie hibernują nietoperze, może przyczynić się do ich przebudzenia, a to z kolei może spowodować dla nich wielką szkodę, bo mogą po prostu takiego przebudzenia się nie przeżyć. To jest temat dość długi, ale i o tym powstał filmik, ten, który możecie znaleźć na naszym kanale na Facebooku, więc warto się z nim zapoznać. Jest to odcinek właśnie dotyczący hibernacji nietoperzy, jak one hibernują, w jakim celu, jakie istnieją zagrożenia ze strony człowieka, szczególnie w okresie zimowym, dla nietoperzy, które w jaskiniach przebywają. O, a oto i jaskinia Czarne Działy dwa, pomnik przyrody nieożywionej. Otwór wejściowy widoczny nawet w zimie. No, cieplejsze powietrze z jaskini powoduje, że ten śnieg topnieje wokół otworu yy, wejściowego. To też ona zazwyczaj jest yy, widoczna i łatwa do odnalezienia. I jeszcze jaskinia Czarne Działy jeden, również pomnik przyrody nieożywionej. Łącznie tutaj na Czarnych Działach jaskiń jest osiem, jaskiń schronów podskalnych. Nie są one długie, te największe, czyli jaskinia Czarne Działy jeden, dwa i trzy, mają długość tak od pięćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu czterech metrów długości, czyli nie są długie. Poza tym są to takie bardziej krótkie, wąskie szczeliny i wnęki.
Ale te jaskinie są też potencjalnym miejscem hibernacji nietoperzy. Dlatego też objęte są ochroną jako pomniki przyrody. Tymi pomnikami objęta jest jaskinia Czarne Działy jeden i Czarne Działy dwa. Także tak jak mówiłem przed chwilą, będąc w jaskini, jeżeli już zdecydujemy się wejść, miejmy na uwadze, że mogą tu hibernować nietoperze i możemy im tym naszym wejściem zaszkodzić. No, w tej jaskini pod Bugiem, w której byłem, nietoperzy hibernujących nie ma. Stąd też ujęcie ze środka jaskini. No, a tu proszę, mamy piękną formę skałkową z takim ogromnym nawisem. A możemy sobie wejść do środka pod ten nawis. Bardzo ładnie się prezentuje. Proszę. No, a tutaj w dole widoczny jest wielki rów zapadliskowy w bardzo urozmaiconym podłożu. No teraz częściowo, tak jak mówiłem, przysłonięty śniegiem, ale wszystko tutaj znakomicie widać. Cóż, zima ma swoje ograniczenia. Niska temperatura powoduje, że e, bateria w kamerce szybciej się wyładowuje, stąd końcówka będzie nagrana na telefonie. A odwiedziliśmy Czarne Działy, miejsce wysokiej urody, e, które jest dość łatwo dostępne. Nie trzeba oczywiście, tak jak ja dzisiaj, iść na przełaj w większości trasy. Można skorzystać ze szlaków turystycznych, można tu przyjść szlakiem zielonym z Kocierza, który prowadzi przez Ciszków Groń i dalej grzbietem aż tutaj pod Czarne Działy. Można też sobie wyjść ze Ślemienia szlakiem czarnym i dołączyć na grzbiecie do szlaku zielonego, który nas tutaj zaprowadzi. Miejsce warto odwiedzić o każdej porze roku. Oczywiście latem, gdy nie będzie śniegu, czy też wiosną lub jesienią, będziemy lepiej mogli zobaczyć całą tą morfologię, jaka tutaj jest w dnie tego miejsca i zobaczyć całe to osuwisko w bardziej wyrazisty sposób. Ale i tak miejsce na spacer jest znakomite. A będąc w takich miejscach, trzeba oczywiście zachowywać zasady ostrożności, stąpać po podłożu bardzo ostrożnie, przyglądać się temu, co mamy pod nogami, bo teren jest nierówny i bardzo nieregularny, więc po co sobie zrobić jakąś krzywdę? No ale w terenie zawsze tak jest, zawsze w terenie trzeba po prostu uważać. Cóż, zapraszam więc do Parku Krajobrazowego Beskidu Małego oraz na nasze kolejne spotkania z przyrodą parków krajobrazowych.